Dam, dam, dam. To nie jest rap o chwale, to jest rap o prawie, o tym, co boskie i ludzkie i kto tu naprawdę zawalił. Teby po wojnie, kurz jeszcze w powietrzu. Dwaj bracia, jeden tron i konflikt w kredensie dziejów. Eteokles i Polinejkes, ten sam start, inny finish. Jeden bronił miasta, drugi je szturmem chciał wynieść. Obaj martwi, zero happy endu. Kreon wchodzi na tron, porządek po precedensie i wydaje dekret prosty, twardy, bez wahań. Zdrajca nie ma grobu, tak brzmi państwa narracja. Antygona, prawo serca kontra paragraf. Kreon, państwo, racja stanu, zimny aparat. Konflikt nie do pogodzenia, dwie prawdy na szalach i tragedia gotowa, gdy nikt nie chce się cofnąć ani kawałek. Antygona, prawo serca kontra paragraf. Kreon, państwo, racja stanu, zimny aparat. Konflikt nie do pogodzenia, dwie prawdy na szalach i tragedia gotowa, gdy nikt nie chce się cofnąć ani kawałek.
Antygona siostra, nie polityk, nie strateg. Dla niej brat to brat, nie wróg z urzędową etykietą. Prawo bogów mówi jasno, każdy zasługuje na pochówek, nawet jeśli przegrał wszystko, nawet jeśli był w błędzie.
Ismena się boi, mówi.
Nie damy rady.
Antygona odpowiada.
Sumienie nie zna kalkulacji.
Idzie nocą, robi swoje, bez fanfar i świadków. Wie, że zapłaci cenę, ale milczeć to też wyrok. Antygona, prawo serca kontra paragraf. Kreon, państwo, racja stanu, zimny aparat. Konflikt nie do pogodzenia, dwie prawdy na szalach i tragedia gotowa, gdy nikt nie chce się cofnąć ani kawałek. O, ani kawałek. O.
Antygona siostra, nie polityk, nie strateg. Dla niej brat to brat, nie wróg, z urzędową etykietą. Prawo bogów mówi jasno, każdy zasługuje na pochówek, nawet jeśli przegrał wszystko, nawet jeśli był w błędzie.
Ismena się boi, mówi, nie damy rady. Antygona odpowiada.
Sumienie nie zna kalkulacji.
Idzie nocą, robi swoje, bez fanfar i świadków. Wie, że zapłaci cenę, ale milczeć to też wyrok. Antygona, prawo serca kontra paragraf. Kreon, państwo, racja stanu, zimny aparat. Konflikt nie do pogodzenia, dwie prawdy na szalach i tragedia gotowa, gdy nikt nie chce się cofnąć ani kawałek. O, ani kawałek. O.
Kreon nie jest potworem, to ważne na maturze. On chce ładu, chce porządku, państwo po chaosie zburzeń. Jeśli złamie dekret raz, to runie cały system. Prawo musi być twarde, nawet jeśli boli serce. Antygona schwytana, staje twarzą w twarz z władzą, nie zaprzecza, nie błaga. To też część jej przekazu. Kreon skazuje ją, bo cofnięcie to słabość, a tyran najbardziej boi się utraty powagi.
Hajmon, syn Kreona, mówi: ojcze, to błąd. Miłość i rozsądek próbują zmienić ton. Lud też szemrze, bo czuje, że coś tu nie gra. Ale władza, gdy głucha, słyszy tylko własny strach. Wróżbita ostrzega.
Bogowie są przeciw.
Upór Kreona rośnie szybciej niż sens jego racji. Za późno na refleksję, za ciężkie decyzje. Tragedia rusza z miejsca, nie da się jej zatrzymać.
Skutki są tragiczne, łańcuch się zamyka, jedna decyzja pociąga kolejne jak domina. Antygona ginie, Hajmon nie wytrzymuje bólu, Eurydyka odchodzi, Kreon zostaje sam w tłumie.
I to jest kara większa niż więzienie czy grzywna.
Świadomość, że racja bez empatii bywa fałszywa. Antygona, prawo serca kontra paragraf. Kreon, państwo, racja stanu, zimny aparat.
Sofokles nam mówi, choć minęły wieki, gdy brak dialogu, tragedia jest nieunikniona niestety.
Antygona, prawo serca
Kontraparagraf, Kreon, państwo, racja stanu, zimny aparat. Sofokles nam mówi, choć minęły wieki, gdy brak dialogu, tragedia jest nieunikniona niestety.
Zapamiętaj to prosto, bez stresu i paniki. Konflikt tragiczny, dwie racje, brak drogi ucieczki.
Antygona, moralność, Kreon, prawo i władza.
A sens tej historii to pytanie, nie odpowiedź narzucona.